We continue our study today on all that Jesus taught.
Kontynuujemy rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus.
We've been looking at this for a number of weeks now, concerning everything that Jesus taught by his life and his words, because this is what he said before he went up to heaven, that we are to go and teach others to do everything he commanded.
Poświęciliśmy już temu wiele tygodni, rozważając wszystko, czego Jezus nauczał swoim życiem i słowami, ponieważ przed swoim wniebowstąpieniem nakazał swym uczniom iść na cały świat i uczyć przestrzegać wszystkiego, co On nakazał.
So in order to understand that, we need to see what he taught by his life and his words.
Aby to zrozumieć, musimy przyjrzeć się Jego całemu nauczaniu, widocznym w Jego życiu i w Jego słowach.
And it's only then that he said in the last verse of Matthew, "Lo, I am with you always to the end of the age."
I dopiero wtedy możemy przyjąć tę obietnicę zawartą w ostatnich wierszach Ewangelii Mateusza: Oto jestem z wami po wszystkie dni, do końca tego wieku.
That promise is specifically given, if you read that last verse, only to those who do everything Jesus commanded and who teach others to do what Jesus commanded.
Ta obietnica jest dana tym wszystkim, którzy wykonują to, czego Jezus nauczał i co nakazał, i którzy też tego nauczają innych.
That is your passion in life, to do everything Jesus commanded and to teach others to do everything Jesus commanded. And with that end in view, you study the Gospels, study the life of Jesus and his teaching.
To ma być pasją naszego życia, by czynić wszystko, co Jezus nakazał i nauczać tego innych.
You can have the perfect assurance that the Lord will be with you in a special way in which he is not with many other believers.
W tym celu studiujemy Ewangelię, przyglądamy się życiu Jezusa i Jego nauczaniu. Wtedy możemy być pewni spełnienia Jego obietnicy, że będzie z nami w szczególny sposób, w odróżnieniu od wielu innych wierzących.
That's important for us to understand. That's a great blessing to have the Lord say to us, "Lo, I'm with you always to the end of the age," because he's around doing what I've commanded, teaching others to do what I've commanded.
To jest wielkie błogosławieństwo, gdy Pan mówi do nas: oto jestem z wami do końca tego wieku, ponieważ czynicie to, co wam przykazałem i nauczacie innych, by też to czynili.
I urge you to meditate on that last verse of Matthew's Gospel. It's on the basis of that that we've been studying all that Jesus taught in these last few verses, weeks.
Zachęcam was, byście rozważyli te ostatnie wiersze Ewangelii Mateusza.
So we turn today to Matthew chapter 12, verse 30.
Na podstawie tych słów studiujemy Ewangelię i poświęcamy na to długie tygodnie.
Pharisees had just told Jesus that he was casting out demons through telling the people that Jesus was casting out demons through the power of the prince of demons, Satan.
Rozpoczynamy dzisiaj w Ewangelii Mateusza w 12 rozdziale i spójrzmy na wiersz 30. We wcześniejszych wierszach czytamy, jak faryzeusze rozpowiadali wśród ludzi, że Jezus wypędza demony mocą Belzebuba.
So he was going on to say there, when he said that the house divided itself will not stand, he taught an important principle.
I Jezus, odpowiadając na te oskarżenia, mówi, że rozdwojony dom nie może się ostać. I tu uczy nas bardzo ważnej zasady. Kto jest z Jezusem, a kto nie jest z Nim.
Who is with Jesus and who is not with him?
Mateusza 12:30 czytamy: kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie.
In Matthew 12, verse 30, he says, "He who is not with me is against me."
Czytając to pobieżnie, możemy mieć wrażenie, że jest to sprzeczne z tym, co Jezus powiedział w innym fragmencie, w Ewangelii Łukasza w 9 rozdziale, gdzie Jezus odpowiada uczniom pytającym się o kogoś, kto nie chodzi z nimi.
Now, this appears on the surface to contradict what Jesus said in another passage to the gospel in Luke chapter 9, where he told his disciples when they were concerned about someone who was not following them.
I wtedy Jezus mówi coś, co wydaje się być zupełnie inne od tego, co mówi tutaj. Czytamy o tym w Ewangelii Łukasza w 9 rozdziale, A uczniowie widzieli kogoś, kto w imieniu Jezusa wypędza demony i próbowali go powstrzymać.
And Jesus said to Them something which appeared to be very different. In Luke chapter 9, when they met certain people who were casting out demons, but not following with him, Jesus said, don't forbid him.
A Jezus im mówi, nie powstrzymujcie go. W Ewangelii Łukasza w 9 rozdziale i 50 wierszu Jezus mówi, nie zabraniajcie mu. Kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami.
Don't follow him, don't forbid him.
Nie zatrzymujcie go, ponieważ on nie jest przeciwko wam, ale jest z wami.
Because it doesn't matter if he doesn't preach discipleship, he's casting out demons, that's fine.
I to wydaje się przeczyć temu, co Jezus mówi w Ewangelii Mateusza, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie.
Because he who is not against us is for us. In Luke chapter 9 and verse 50, do not hinder him, for he who is not against you is for you.
Ale kiedykolwiek spotykacie takie dwa wiersze, które wydają się sobie przeczyć, musisz szukać w nich prawdy, która jest w obu tych wierszach.
Now that appears to contradict what it says here, he who is not with me is against me. But when you see two apparently contradictory verses in Scripture, you must remember that both are true.
W kontekście tego, co Jezus mówi tutaj w Ewangelii Łukasza w 9 rozdziale, Jezus odpowiada na pytanie uczniów, którzy mówią, że widzieli kogoś, kto w Jego imieniu wypędza demony.
In the context in which Jesus was saying it here, in Luke chapter 9, verse 50, he was replying to the disciples saying, Master, we saw someone casting out demons, Luke 9:49.
Wiersz 49 mówi, że uczniowie próbowali go powstrzymać, ponieważ nie chodzi za Tobą wraz z nami.
And we tried to hinder him. We wanted to stop him because he doesn't follow along with us. In other words, if I were to paraphrase it, his ministry seems to be casting out demons, but he doesn't seem to be emphasizing discipleship.
Innymi słowy, Jego służba skupia się na wypędzaniu demonów, a nie podkreśla uczniostwa. Co mamy robić, gdy kogoś takiego dzisiaj spotykamy? Wypędzają demony, ale nie wydają się nauczać ludzi, by podążali za Jezusem i stawali się Jego uczniami.
So what do we do when we find someone like that today? They just go around casting out demons, and they're not teaching people to follow Jesus and to be disciples.
Pan mówi, nie zabraniajcie mu, ponieważ kto nie jest przeciwko wam, jest z wami.
Well, the word of the Lord is, don't hinder him, because he who is not against you is for you.
Jezus mówi swoim uczniom, że taki człowiek nie jest przeciwko nim.
In other words, he was telling the disciples, at least the guy is not against you.
Nie mówi niczego złego przeciwko wam, ale wykonuje posługę wypędzania demonów.
He's not speaking against you. He's doing a certain ministry, casting out demons. Leave him alone.
Zostawcie go w spokoju.
So the principle is don't hinder him and don't join him.
Zasada jest, nie zabraniajcie mu, ale nie przyłączajcie się do niego.
That's important to remember. He didn't say, okay, you fellas go and join him and do the same thing.
Jezus nie mówi, przyłączcie się do niego i róbcie to samo, co on.
No, leave him alone, let him do his work. But you do what you are called to do, which is discipleship.
Nie.
It doesn't mean that we have to work together with people who have a different vision, because the work will get diluted.
Zostawcie go, niech on robi swoje, a wy róbcie to, do czego wy jesteście powołani. Czyńcie uczniami.
If God has called you to make disciples, you must stick to that.
To oznacza, że nie musimy współpracować z tymi, którzy mają inną wizję służby, gdyż wtedy nasza służba się rozwodni.
But we don't hinder or speak against others who are casting out demons.
Jeśli Pan powołał cię do czynienia uczniami, trzymaj się tego, ale nie przeszkadzajmy i nie mówmy przeciwko innym, którzy wypędzają demony.
We believe ultimately the Lord wants to make disciples, and that was the commission that he finally gave to his disciples in Matthew 28, verses 18 to 20.
Wierzymy, że Pan chce, abyśmy czynili ludzi uczniami i to jest ostateczny cel, który Jezus przedstawia swoim uczniom w Ewangelii Mateusza 28 rozdziale, w wierszach 18 do 20.
Remember, this was long before that. This is long before the day of Pentecost. There was no commission at that time to go and make disciples. So if people were casting out demons, that was fine. If they didn't join up with Jesus and his disciples, that's okay.
Natomiast ta sytuacja ma miejsce dużo wcześniej, jeszcze dużo wcześniej przed dniem
But today the situation is different.
We still follow the principle that we don't hinder someone who is doing that, but we can't say that that person is doing the full purpose of God.
Pięćdziesiątnicy. Wtedy Jezus nie dał jeszcze tego polecenia, by iść i czynić wszystkich uczniami. I jeśli ludzie wypędzali demony, to Jezus nie miał nic przeciwko temu. Dzisiaj natomiast jesteśmy w innej sytuacji. Nadal trzymamy się tej zasady, by nie powstrzymywać kogoś, kto wypędza demony, ale nie możemy powiedzieć, że ta osoba wypełnia cały Boży zamysł, ponieważ Boża cała wola to wypędzić demony, przyprowadzić tą osobę do Chrystusa i czynić ją uczniem.
The full purpose of God is to cast out demons, bring the person to Christ, make him a disciple, baptize him and make him a disciple. If that's not done, we don't hinder him, but we make it clear that that's not the calling of the church. And we have to make it clear to people who may be deceived by such a ministry also.
Jeśli ktoś tego nie robi, nie będziemy im przeszkadzać w tym, co robią, ale wyraźnie powiemy, że to nie jest Boży zamysł dla Kościoła.
So we must remember when we're reading the Gospels that certain things permitted, Jesus permitted.
I powinniśmy to powiedzieć również ludziom, którzy mogą być zwiedzeni przez tego rodzaju służbę.
For example, he permitted the payment of tithe. Lepers to go and show themselves to the priest.
Czytając Ewangelię, musimy dostrzec, że Jezus pozwala na pewne rzeczy.
And even when one rich young ruler came to him and said, what must I do to inherit eternal life?
W innym miejscu czytamy, że pozwala płacić dziesięcinę. Posyła trędowatych, by pokazali się kapłanom. A nawet gdy pewien bogaty młodzieniec przyszedł do niego z pytaniem, co mam czynić, by osiągnąć życie wieczne, co my byśmy powiedzieli takiej osobie, która by do nas przyszła i zapytała, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne?
What would you ask someone who asked you today, how can I have eternal life? Would you tell him, keep the commandments? But that's what Jesus said.
Czy powiedzielibyśmy jej, przestrzegaj przykazań?
We read in Mark chapter 10. That's one of those clear, many examples like this which show that the new covenant age had not yet started.
Ale to właśnie Jezus powiedział. Czytamy o tym w Ewangelii Marka, 10 rozdziale. To są wyraźne przykłady tego, że era Nowego Przymierza jeszcze się wtedy nie rozpoczęła.
That started only on the day of Pentecost. So until then, people spending time casting out demons, he's not interested in discipleship. Don't hinder him. Let him do that.
Ona przyszła wraz z dniem Pięćdziesiątnicy.
Now, we have to urge everyone to make disciples because that's the Great Commission.
Do tamtej pory, kiedy ktoś wypędzał demony i nie był zainteresowany uczniostwem, Jezus mówi, nie powstrzymujcie go, niech to robi.
So, in that connection, he says here in verse Matthew 12, verse 30, he who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters.
Teraz mamy wzywać wszystkich, aby czynili uczniami. To jest nasze wielkie posłanie.
So, in this matter of following Jesus and building his church, if you're not wholeheartedly with him, you're in a limited way against him.
Wracając do Ewangelii Mateusza, 12 rozdziału i 30 wiersza, Jezus mówi, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto ze mną nie gromadzi, rozprasza.
See, the non-Christian is obviously against the Lord.
W kontekście budowania Królestwa Bożego, jeśli nie jesteś całym sercem za Jezusem, jesteś w pewien sposób przeciwko Niemu.
He's not even claiming to have anything to do with the Lord.
Niechrześcijanie są oczywiście przeciwko Panu, nie mają żadnego udziału w Panu.
But when a Christian claims to be belonging to the Lord and claims to be doing the Lord's work, and he's not gathering together, he can actually be against him.
Ale kiedy chrześcijanin twierdzi, że należy do Pana i wykonuje Jego pracę, ale nie gromadzi z Jezusem, w rzeczywistości rozprasza.
For example, I take the example of a building site. Supposing you've got 20 workers there, and 10 of them are working hard and 10 of them are just sitting around doing nothing and talking and wasting people's time and getting in the way of other people doing the work.
Weźmy jako ilustrację miejsce budowy, na której pracuje 20 pracowników. 10 z nich ciężko pracuje, a pozostałych 10 się obija i nic nie robią.
Would you say they're doing nothing? They're doing no harm? They're doing a tremendous amount of harm.
Rozmawiają sobie i marnują czas.
They are the building of that building because they're hindering the others who are working.
I dodatkowo jeszcze przeszkadzają innym pracować. Czy powiemy, że są nieszkodliwi, czy że przynoszą wielkie szkody?
They're wasting their time talking about a lot of things when if they'd gone away from that site, those 10 people could have done a better job.
Można powiedzieć, że przeszkadzają w budowie tego budynku, ponieważ przeszkadzają jego pracownikom.
So there's an example of he who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters.
Marnują ich czas, wciągając ich w głupie rozmowy. Gdyby w ogóle opuścili budowę, to tamci mogliby wykonać lepszą pracę. To jest ilustracja tego, co to znaczy, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto ze mną nie gromadzi, rozprasza. Jeśli gromadzisz plony z pola, a wokół masz ludzi, którzy nic nie robią, którzy tylko stoją na drodze innych, są przeszkodą dla tych, którzy porządnie pracują, którzy potykają się o nich i powodują, że jakieś rzeczy wypadają z ręki pracujących i się rozpraszają.
If you're gathering from the fields, the harvest, and there are a lot of people hanging around there in that field but not doing anything, just standing there in the way of others, they are hindering. They're going to stumble others and hinder them, and whatever they gather will slip out of their hand and scatters. So there are examples like this which indicate that if you're not a wholehearted disciple of Jesus, just forget about me and
To są przykłady ludzi, którzy nie są oddanymi Chrystusowi chrześcijanami. I nie powinniśmy tracić czasu na gromadzenie wokół siebie takich ludzi, którzy są tylko zainteresowani tym, by trafić do nieba.
we have got no interest in going around gathering people whose only aim is to go to heaven.
I ja o tym mówię otwarcie, że przed Panem zadeklarowałem, iż nie będę zajmował się ludźmi, którzy są tylko zainteresowani tym, żeby trafić po śmierci do nieba.
I personally said that openly and to the Lord. I have no interest at all in gathering together people who want to go to heaven when they die. Is there any human being in the world, 7 billion people, who don't want to go to heaven when they die?
Czy jest ktokolwiek na tym świecie, wśród tych 7 miliardów, który po śmierci nie chce trafić do nieba?
Every single person wants to go to heaven. Nobody wants to go to hell. And if that is the only reason for which people are coming, then I'm not interested, because Jesus said, go and make disciples.
Każdy jeden chce trafić do nieba. Nikt nie chce iść do piekła. I jeśli tylko z tego powodu ludzie chcą przychodzić, to ja nie jestem nimi zainteresowany.
So therefore, we're not really interested in people who just come around because say, I want to go to heaven when I die.
Jezus powiedział, by iść i czynić uczniów, więc nie jestem zainteresowany ludźmi, którzy mówią, chcę iść do nieba po śmierci.
And that's not the gospel we preach. But unfortunately, that is the gospel being preached by a lot of people today.
I to nie jest Ewangelia, którą głosimy, ale niestety wielu ludzi taką właśnie Ewangelię dzisiaj głosi.
The Great Commission is go and make disciples and teach them to do every single thing that I have commanded.
Wielkie posłannictwo brzmi: idźcie i czyńcie uczniami, aby czynili każdą jedną rzecz, którą ja przykazałem.
And I want to tell you, there's very few people who are doing that. Those are the people who are really doing God's work. You may not realize it today, their work is small.
I niestety bardzo niewielu ludzi to robi, ale ci, którzy to robią, wykonują Bożą pracę.
Obviously it's small because they're concentrating on quality and not on quantity. In the world, they emphasize quantity.
Mogą sobie z tego nie zdawać sprawy, ponieważ ich praca jest dzisiaj mała, ponieważ koncentrują się na jakości, a nie na ilości.
Every company examines its progress by what is the balance sheet show, how much is the profit.
W świecie podkreśla się ilość.
And when a Christian church goes that way, it's gone the way of the world.
Każda firma ocenia swój postęp na podstawie bilansu zysków i strat.
Jesus made disciples. It's not quantity, but quality he looked for.
Jakie są nasze zyski? I kiedy Kościół idzie w tym kierunku, to idzie drogą tego świata.
Whenever he saw huge numbers, he turned around and said to them some of the hardest words he ever said.
Jezus czynił uczniów, skupiał się na jakości, a nie na ilości.
Luke 14:25 and 26. Great multitudes followed him.
Jezus, widząc tłumy, Mówił często do nich trudne do przyjęcia słowa. Łukasza 25 i 26 czytamy, że tłumy szły za Jezusem. A Jezus odwrócił się do nich i powiedział: nie możecie za mną iść, jeżeli nie macie w nienawiści ojca, matki, braci, sióstr, męża, żony, dzieci.
And he turned around and said, you can't follow me if you don't hate your father, mother, brother, sister, wife, and children. Is that the type of sermon any preacher would preach to a great multitude following him? No.
Czy dzisiaj jakikolwiek kaznodzieja odważyłby się wygłosić takie kazanie do tłumów, które by za nim podążały?
Because Jesus was not interested in quantity, he was interested in quality. I heard a little story of
To nam pokazuje, że Jezus nie był zainteresowany ilością, ale podkreślał jakość.
Mother Rabbit talking to a lioness and saying, I had 20 little rabbits last year. You know, rabbits multiply very fast.
Słyszałem pewną historię o króliczej matce, która rozmawiała z lwicą i chwaliła się, mówiąc: w zeszłym roku urodziłam 20 króliczków, ponieważ króliki bardzo szybko się mnożą.
How many do you have? And the lioness said, I had only one last year. It was a tiger. You see, that's the difference. Are we gathering a whole lot of rabbits or having more lions? Are we having disciples or a great crowd of people who sit in our church whose only aim is to go to heaven when they die?
A lwica mówi: ja mam tylko jednego, ale to jest lew.
They want preachers to tell them how to go to heaven when they die.
I to jest wielka różnica.
And I want to say this also.
Czy my gromadzimy wiele królików, czy też mamy lwy?
Most of them are not going to go to heaven when they die because
Czy mamy uczniów, czy tłum ludzi, którzy siedzą w zborze i ich jedynym celem w życiu jest trafić do nieba po śmierci?
they have preachers are deceived. Just believe in Jesus. Even the devils believe. That type of thing is not going to take into God's kingdom.
Chcą tylko kaznodziejów, którzy im mówią, jak mają trafić do nieba po śmierci.
The safest thing is to be a disciple to make disciples.
I muszę to dodać, że wielu z nich nie trafi do nieba po śmierci, ponieważ ich kaznodzieje ich zwiedli.
Then you're sure of where you're going. So he who does not gather with me scatters. He hinders God's work.
Uwierz tylko w Jezusa, choć czytamy, że nawet demony wierzą.
He is not gathering wholehearted disciples.
I taka wiara nikogo nie wprowadza do Królestwa Bożego.
31. Any sin can be forgiven, but blasphemy against the Holy Spirit will not be forgiven.
Najbezpieczniejszą drogą jest być uczniem i czynić uczniów.
So there is only one sin that Jesus said would never be forgiven.
Wtedy jesteśmy pewni, dokąd zmierzamy. Jezus mówi: kto ze mną nie gromadzi, rozprasza.
And what is it?
Utrudnia Bożą pracę, jeśli nie gromadzi oddanych całym sercem uczniów.
From the context, what we see here is an attitude towards the Holy Spirit.
Wiersz 31. Każdy grzech i obraza będą ludziom odpuszczone, ale obraza ducha nie będzie odpuszczona.
You know the Holy Spirit is working here, and you stand against it. The Holy Spirit is trying to say something to you, and you resist it.
Jest jeden grzech, który Jezus powiedział, że nie będzie odpuszczony.
You know, there are two types of sins, sins of action and sins of attitude.
Co to za grzech? Z całego kontekstu widzimy pewien stosunek do działania Ducha Świętego.
For example, telling a lie, that's a sin of action.
Widzisz, że Duch Święty tu działa, a jednak się temu sprzeciwiasz.
Or slapping somebody, that's a sin of action.
Duch Święty próbuje coś do ciebie powiedzieć, ale ty się przeciwstawiasz.
Adultery is a sin of action. But there are other sins which are sins of attitude, hatred, bitterness, jealousy, an unforgiving spirit, pride, selfishness.
Są dwa rodzaje grzechów. Grzechy czynu i grzechy postaw. Na przykład, gdy kłamiesz, dopuszczasz się grzechu działania, albo gdy uderzysz kogoś, to grzech działania.
These are sins of attitude.
Cudzołóstwo, grzech działania. Ale są inne grzechy, które wynikają z postawy, jak nienawiść, gorycz, zazdrość, duch nieprzebaczenia, pycha, samolubstwo. To są grzechy postawy. Czy grzech przeciwko Duchowi Świętemu Jest grzechem pojedynczego działania czy grzechem postawy?
Now, is the blasphemy against the Holy Spirit Sin of an action, a single action, or a sin of an attitude? I believe it's a sin of an attitude because that's what these Pharisees were demonstrating here, an attitude against the Holy Spirit.
Ja wierzę, że chodzi o grzech postawy, ponieważ to demonstrowali obecni tam faryzeusze.
And it need not be just in the way they spoke to Jesus.
Postawa przeciwko Duchowi Świętemu. I to nie tylko wyrażało się w tym, co mówili do Jezusa.
Today, it could be in an attitude where you resist and resist and resist the pleadings of the Holy Spirit till you cross a line and the Holy Spirit just stops pleading with you.
Dzisiaj możesz tak długo przeciwstawiać się Duchowi Świętemu, który mówi do ciebie, aż On przestanie do ciebie przemawiać.
That can happen. Now, the important thing is not to define what the sin against the Holy Spirit is.
To może się wydarzyć. Myślę, że nie powinniśmy szczegółowo definiować, na czym polega grzech przeciwko Duchowi Świętemu, ale raczej strzec się, żeby go nie popełnić.
What is more important is to know whether you have committed it or not. It doesn't matter. Definition is not important. It's not, for example, the definition of humility is not the main thing.
Definicja nie jest tak ważna, tak jak definicja pokory nie jest najważniejsza, ale to, co jest ważne, to to, by być pokornym.
The important thing is to be humble. So in the same way, in this area, the important thing is not a definition, which is what a lot of people say, what is the sin against the Holy Spirit?
Podobnie w tej dziedzinie istotą nie jest sama definicja.
That's not important to know, because it's not very clear what exactly it is, and you don't want to be wrong here.
Wielu ludzi chciałoby znać definicję grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, ale to nie jest ważne, ponieważ nie jest to tak jasne i możemy się łatwo tu pomylić.
But one thing we can be sure of, we can know definitely whether we have committed it, and that's an attitude.
Ale jednej rzeczy możemy być pewni.
How do we know whether we have committed the sin against the Holy Spirit or not?
Możemy z pewnością wiedzieć, czy się tego grzechu dopuściliśmy.
It's the Holy Spirit who brings us to repentance.
W jaki sposób możemy to wiedzieć? Duch Święty prowadzi nas do opamiętania.
Look at this verse, for example, in Acts chapter 11
Popatrzmy na przykład na wiersz z Dziejów Apostolskich 11 rozdziału, wiersz 18.
and verse 18, the last part.
Druga część tego wiersza mówi: Bóg sprawił poganom opamiętanie dla życia.
God has granted to the Gentiles repentance that leads to life.
To dzięki pracy Ducha Świętego.
That is through the Holy Spirit. All the working of God today in the world, in people's lives, is through the Holy Spirit.
Wszelkie Boże działanie dzisiaj w życiu ludzi odbywa się przez Ducha Świętego.
So the Holy Spirit led people to repentance.
Duch Święty prowadził ludzi do opamiętania. Jeśli więc w swoim sercu masz pragnienie, by odwrócić się od grzechu, by zmienić kierunek, możesz być pewien, że nie dopuściłeś się grzechu przeciwko Duchowi Świętemu.
So if you find in your heart a desire to turn from sin, to repent, to turn around, then you can be absolutely sure that you have not committed a sin against the Holy Spirit.
Bez względu na to, co byś powiedział przeciwko Duchowi Świętemu, cokolwiek byś nie zrobił w swoim życiu, jakkolwiek wielkie byłyby twoje przestępstwa, nie zgrzeszyłeś przeciwko Duchowi Świętemu, jeśli w twoim sercu jest jakiekolwiek pragnienie, by odwrócić się i przyjść do Pana.
No matter what you have spoken against the Holy Spirit or what you have done in your life, however great crimes you have committed, you have not sinned against the Holy Spirit if there is the slightest desire in you to turn around and come back to the Lord. That is the test. Because in a person who has committed that sin of blasphemy against the Holy Spirit, the Holy Spirit stops pleading with him.
Na tym polega test, ponieważ w życiu osoby, która dopuściła się grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, nie ma tego działania Ducha Świętego.
And he will never have a desire.
I taka osoba nie ma nigdy pragnienia, by się opamiętać.
He'll be hardened. He can sin and have no desire to repent.
Będzie grzeszył w zatwardziałości i będzie sobie robił żarty z grzechu.
He makes a joke of sin. In my whole life, I can think of only one person I have ever met like that, who could sin, make a joke of the whole thing.
I patrząc na moje życie, spotkałem tylko jedną taką osobę, która grzeszyła i robiła sobie z tego żarty.
I was amazed. He could go and commit adultery and make a joke of the whole thing. And he was supposed to be a Christian.
Byłem zdumiony, że ktoś może dopuścić się cudzołóstwa i sobie z tego żartować, mieniąc się chrześcijaninem.
Well, there I would say it's possible that he had committed a sin against the Holy Spirit, that he had resisted the Holy Spirit so long. The Spirit of God his conscience was hardened.
I to jest przypadek, który dla mnie ilustruje grzech przeciwko Duchowi Świętemu.
He had no desire to turn.
Tak długo przeciwstawiał się Duchowi Świętemu, jego sumienie zostało zatwardzone i nie miał żadnego pragnienia, by się opamiętać.
So, but we are not here to judge Who's committed that sin or not. I'm still a little guessing.
Ale to nie nasza rzecz rozsądzać, kto dopuścił się tego grzechu, a kto nie.
But you can definitely know about yourself. You may not be able to know about another person. You can definitely know about yourself whether you've committed that sin or not.
Nie mamy tutaj żadnej pewności. Natomiast musimy być pewni co do siebie samych. Możemy nie mieć pewności co do innych, ale możesz mieć pewność co do siebie samego, czy dopuściłeś się tego grzechu, czy nie.
I say this so that you don't let the devil bring you under unnecessary condemnation, making you feel, oh, I've committed that sin, now there's no hope left.
I mówię to wszystko po to, aby diabeł nie obarczał was niepotrzebnym potępieniem, aby nie żyć w strachu, że dopuściliśmy się tego grzechu.
I've had a number of people in my life ask me, do you think I've sinned against the Holy Spirit? I ask them one simple question.
Spotkałem w swoim życiu ludzi, którzy przychodzili i pytali, czy myślisz, że dopuściłem się grzechu przeciwko Duchowi Świętemu?
Do you have a desire to turn from sin and trust in Jesus now? Well, I can assure you that you have not sinned against the Holy Spirit.
I wtedy zadawałem im proste pytanie, czy masz pragnienie, by odwrócić się od grzechu i teraz ufać Jezusowi? Odpowiadali tak.
Go on to the next verse.
I wtedy zapewniałem ich, że nie zgrzeszyli przeciwko Duchowi Świętemu.
Whoever shall speak a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whoever speaks against the Holy Spirit will not be forgiven in this age or in the age.
Przechodzimy do kolejnego wiersza. Ktokolwiek wypowiedziałby słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone.
Again, I think that speaking against the Holy Spirit is a deliberate, knowing
Kto by jednak wypowiedział przeciwko Duchowi Świętemu, temu nie będzie odpuszczone, ani w tym wieku, ani w nadchodzącym. Ponownie myślę, że to wypowiadanie słów wynika ze świadomego sprzeciwiania się Duchowi Świętemu.
standing against the work of the Holy Spirit.
Mamy dzisiaj tych szalonych kaznodziejów, którzy przewracają ludzi na podłogę, popychając ich ręką, mówiąc, że to działanie Ducha Świętego.
Sometimes there are these fake preachers who do all types of crazy things like pushing people down with their hand and saying this is the work of the Holy Spirit, and they say, don't you dare speak against the Holy Spirit, because you'll never be forgiven.
I straszą innych, mówiąc, nie mówcie nic przeciwko działaniu Ducha Świętego, bo nie będzie wam przebaczone.
It's a verse which many preachers use to scare people.
To jest wiersz, który wielu kaznodziei wykorzystuje, by straszyć ludzi.
And so people get scared and say, okay, I will not speak against it. I've spoken against that type of garbage all my life.
I ludzie się boją i decydują, bo nic nie będę mówił przeciwko tej służbie. Ja natomiast całe swoje życie mówiłem przeciwko takiemu dziadostwu.
And when people try to scare me with this verse, I say, you know, there's another verse in 1 John 4:1.
I kiedy ludzie próbują mnie straszyć tym wierszem, to ja odwołuję się do innego wiersza.
You know, the devil also quoted a verse to Jesus saying, it is written.
Z pierwszego listu Jana, 4 rozdziału, wiersz 1.
And Jesus replied saying, it is also written.
Ponieważ diabeł też cytował Jezusowi wiersz, mówiąc, jest napisane.
So when people speak to me, they don't speak against these things because it is written, you speak against the Holy Spirit, you won't be forgiven.
A Jezus mu odpowiedział, mówiąc, jest także napisane.
I say to them, it is also written in 1 John 4:1, beloved, don't believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God.
Więc gdy ludzie mówią mi, żebym nie mówił przeciwko czemuś, powołując się na to, co tu jest napisane, jeśli będziesz mówił przeciwko Duchowi Świętemu, to ci nie będzie przebaczone.
And that's what I'm doing. I want to test every action. Is that from the Holy Spirit? For me, there's a fourfold test to see whether something is from the Holy Spirit.
Ja odpowiadam, jest także napisane w pierwszym liście Jana 4:1, umiłowani, nie wierzcie każdemu duchowi, ale sprawdzajcie duchy, czy pochodzą od Boga.
Did Jesus do it? Did Jesus teach it? Did the apostles do it? Did the apostles teach it? And if it's no on all four counts, I say, I reject it.
I to właśnie robię. Badam każde działanie, czy pochodzi to od Ducha Świętego.
That's not from the Holy Spirit.
Dokładnie badam, czy to pochodzi od Ducha Świętego. Czy Jezus to robił? Czy Jezus tego nauczał? Czy apostołowie to robili?
Because if it is from the Spirit, I'll see if in one of these four areas
Czy apostołowie tego nauczali?
Jeśli na te cztery pytania odpowiedź brzmi nie, to ja to odrzucam.
So we should not be afraid to test the spirit. If you don't do that, you're disobeying 1 John 4:1, and you deserve to be deceived because you're not obeying God's word.
To nie jest działanie Ducha Świętego, ponieważ jeśli to jest z Ducha Świętego, to odpowiedź na jedno z tych czterech pytań będzie brzmiała tak.
And that's how so many people are deceived. They're scared by this word. Don't allow anybody to scare you by quoting scripture when there's some other scripture which tells you to test every single spirit and every single manifestation.
Nie powinniśmy więc obawiać się badać duchy. Jeśli tego nie robisz, jesteś nieposłuszny słowom zapisanym w pierwszym liście Jana 4:1 i zasługujesz na to, by być zwiedzionym, ponieważ nie jesteś posłuszny Bożemu Słowu.
Because there's a lot of deception going on in Christendom right now, just like the Bible says. Deceiving spirits will flood Christendom in the last days.
Wielu ludzi jest zwiedzionych, ponieważ dają się zastraszyć słowom z tego wiersza. Nie pozwólcie, by ktokolwiek was zastraszył, cytując Pismo, kiedy jest inny fragment Pisma, który nakazuje wam badać każdego jednego ducha i każdą jedną manifestację, ponieważ widzimy wiele zwiedzenia dzisiaj w Kościele.
So here it says in verse 32 also, whoever speaks against the Son of Man will be forgiven. This is an amazing verse.
Tak jak Biblia mówi, że w czasach ostatecznych zwodnicze duchy zaleją Kościół. Ten 32 wiersz mówi nam, że ktokolwiek wypowiedziałby słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. To jest niezwykły wiersz. Jezus nie tylko mówi faryzeuszom, że im będzie przebaczone za to, że wtedy mówili przeciwko Niemu i nazywali Go władcą demonów, czy że współpracuje z księciem demonów, ale Jezus mówi, ktokolwiek przez kolejne 2 czy 10 tysięcy lat będzie mówił przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone.
He's not just telling the Pharisees that they are forgiven for speaking against him at that time and calling him ruler of demons or working for the ruler of demons. He's saying whoever, for the next 2,000 or 10,000 years, whoever speaks a word against the Son of Man is forgiven. Jesus is offering forgiveness every single person who speaks against him.
Jezus oferuje przebaczenie każdej osobie, która mówi przeciwko Niemu.
What an attitude to have. We say we want to be like Jesus.
Czy i my nie powinniśmy mieć takiej postawy, mówiąc, że chcemy być podobni do Jezusa?
Every Christian says, I want to be like Jesus. What does it mean to be like Jesus? Well, there's one area we can be like Jesus, that we decide right at the outset, whoever ever speaks or harms me, speaks against me or harms me in any way, right now I say, forgive him.
Każdy chrześcijanin mówi, że chce być jak Jezus. Ale co to znaczy być jak Jezus? To jedna z dziedzin, w której możemy być do Niego podobni. Możemy zdecydować tak jak Jezus, że ktokolwiek będzie mówił cokolwiek złego przeciwko nam, przebaczymy mu.
I have nothing against him. I'm not going to hold anything against him. I will not keep a grudge against him even for a single moment, leave alone for a single day.
Nie będziemy niczego złego nosić w sercu przeciwko takiej osobie.
He is forgiven.
Nie będziemy nosić urazy w sercu choćby przez chwilę.
He's forgiven because he doesn't know what he's doing. He doesn't know what a serious crime it is to speak against a child of God.
Przebaczamy. Przebaczamy, ponieważ ta osoba nie wie, co robi.
He doesn't know it. If he knew, he wouldn't dare to do it.
Ta osoba nie zdaje sobie sprawy, jakim strasznym grzechem jest mówić przeciwko dziecku Bożemu.
But he's so blind, he's so lacking spiritual intelligence that he speaks against God's children.
Gdyby ta osoba zdawała sobie z tego sprawę, to nie ważyłaby się tego robić. Ale jest tak ślepa i brak duchowej inteligencji, że mówi przeciwko Bożym dzieciom.
Forgive him. He's a spiritual idiot. What do you do with an idiot who comes and says some foolish things to you on the road? You don't pick up a fight with him.
Ale trzeba przebaczyć takiemu duchowemu ignorantowi.
In the same way, there are spiritual idiots who keep on criticizing God's people and criticizing God's servants and calling them.
Co robić z idiotą, który mówi coś głupiego? Nie będziesz przecież z nim walczył.
Leave them alone. Just treat them like the dumb idiots you meet on the road, perhaps, and ignore them.
Nie brakuje duchowych idiotów, którzy krytykują Boże dzieci, czepiają się Bożych sług i doszukują się czegoś złego w nich.
Forgive them. Don't take it seriously what they say, because they're spiritual idiocy, just like there's normal idiocy.
Zostaw ich w spokoju. To są duchowi ignoranci, Trzeba im przebaczyć i zostawić ich w spokoju.
Go on to the next Matthew chapter 12 and verse 33,
Nie brać na poważnie tego, co mówią, ponieważ można być duchowym idiotą, tak jak można być umysłowym idiotą. Jeszcze jeden wiersz, Mateusza 12:33. Jezus kontynuuje cały czas jeden temat.
he's continuing to speak on the same subject, really.
Mówi, że nie wystarczy nieco zmienić nasze słowa i postępowanie.
He says it's not just a question of slightly changing your words and your behavior.
Nie wystarczy powiedzieć, a już nie będę robił tego czy tamtego.
Just, okay, in future I won't do this particular thing.
To nie rozwiązuje problemu. To jest tylko zewnętrzna poprawa.
That doesn't solve the problem.
Ludzie chodzą na specjalne kursy, na których uczeni są, jak poradzić sobie ze swoim zachowaniem, aby zwiększyć ilość sprzedaży czy efektywność pracy w danej firmie.
Because that is external refinement. Management seminars by companies for executives teach people to refine their external behavior so that sales can improve and working together in a company can improve.
Te zmiany mają służyć osiągnięciu większych zysków i korzyści.
They're all seeking their own gain and benefit and profit.
Ale Jezus mówi, że takie zewnętrzne działanie nie rozwiązuje problemu wśród chrześcijan.
But here he says this is not going to solve the problem as far as Christianity is concerned.
Drzewo musi być totalnie zmienione na dobre i wtedy owoc będzie dobry.
You have to make the total tree good, and then its fruit will be good.
Ale jeśli drzewo jest złe, to owoc będzie bezużyteczny.
Or make the tree bad, and the fruit will be bad.
Drzewo poznaje się po owocu.
The tree is known by its fruit.
Jeśli masz w ogrodzie drzewo, które rodzi złe jabłka, kiedy tylko owoce się pojawią, od razu są zgnite, nie nadają się do jedzenia.
For example, if you have a tree in your garden that's producing, let's say, a bad mango, as soon as it comes out, it's rotten. You see that it's rotten.
Możesz ścinać owoce, możesz powiązać gałęzie i powiesić na tych gałęziach owoce i oszukiwać wszystkich, którzy przechodzą wokół twojego domu, że masz wspaniałe drzewo, które rodzi piękne owoce i obfite owoce.
Very, very bad. And you can do one thing. You can keep cutting off the fruit and go and buy some really good mangoes in the market and tie it up here and there in the branches of that tree and fool everybody who passes by your house that you got a fantastic rich mango, so much and such luscious.
Ale to jest oszustwo. To prawdziwe drzewo, które masz, rodzi wiele zepsutych jabłek. Ale nikt tego nie widzi, ponieważ kiedy tylko owoc się pojawi, ty go ścinasz i wieszasz dobre jabłka, które kupiłeś na bazarze.
But it's deception. The real tree is producing a lot of corrupt apples.
I ludzie myślą, że to jest owoc, które to drzewo wydaje.
But you're not letting anybody see it because as soon as it comes up, you cut it off.
I tak niestety wygląda życie wielu, wielu chrześcijan.
You're buying some good mangoes in the market, tying it up here and there carefully in the branches, and people thinking that's the This is the perfect picture of many, many Christians.
Ukrywają te wszystkie złe rzeczy, które robią w tajemnicy, w domu i w innych miejscach, ale wieszają ten dobry owoc, kiedy są w obecności innych ludzi, aby oszukać tych, którzy są wokół, że są pobożnymi ludźmi.
They cover up all the wrong things that they do in secret, in darkness, in their homes and many other places.
Jezus mówi, że to nie jest właściwa odpowiedź.
But they put on all this good fruit in the presence of others to fool passers-by, to fool others who know them that they're godly people.
Całe drzewo musi być uczynione dobrym. Dlatego Jan Chrzciciel powiedział, że siekiera jest przyłożona do korzeni drzew. Możemy przyrównać Stare Przymierze dane przez Mojżesza do nożyc, które obcinają owoc, gdy on się pojawia.
Jesus says that's not the answer. You need to make the whole tree good. That's why John the Baptist said, the axe is laid to the root of the tree.
Dlatego w Izraelu nie było zbyt wiele cudzołóstwa, morderstwa czy kradzieży, ponieważ mieli przykazania które były jak nożyce, które ścinały ten zły owoc natychmiast, gdy się pojawiał.
We can say that the old covenant under the law God gave Israel a pair of scissors to cut off bad fruit when it So you Nature, you found hardly any murder and adultery and theft, etc.
W tym samym czasie w innych narodach wokół Izraela był okropny grzech, ale Izraelici mieli nożyce, choć byli tak samo źli.
Because the commandments were there. That is like fruit that cut off, that is like scissors that cut off the bad fruit immediately. Whereas in the other nations around Israel, there was terrible sin.
Ale nożyce ścinały zły owoc i dzięki temu składali dobre świadectwo.
But they had a pair of scissors. They were just as bad, but the pair of scissors immediately nipped everything so that they didn't develop.
Ale to nie czyniło drzewa dobrym.
The nation had a good testimony.
W Nowym Przymierzu Bóg zabrał nożyce, a Jezus przyszedł z siekierą, o czym czytamy w Mateusza 3 rozdziale.
But it did not make the tree good. In the new covenant, God has taken away the pair of scissors. Jesus came with an axe, as you read in Matthew chapter 3, and laid it to the root of the tree to cut it from its root.
Jezus przyłożył siekierę do korzenia drzew, aby wyciąć je od korzeni. Kiedy złe drzewo zostanie wycięte z korzeniami, nie może już wydawać złych owoców.
Now, once the bad tree is cut from the root, it can't produce bad fruit.
W to miejsce Jezus zasadza dobre drzewo.
And Jesus planted a good tree, a tree that produces good fruit.
Dobre drzewo, które wydaje dobre owoce.
And you don't have to go to the market to buy good mangoes and fool people.
I nie trzeba już chodzić na bazar, by kupić dobre jabłka, by oszukiwać ludzi wokół, ponieważ nie jesteśmy zainteresowani oszukiwaniem ludzi, ale jesteśmy zainteresowani tym, żeby mieć dobre drzewo.
We're not interested in fooling people now. We're interested in having a really good tree.
I o to tu chodzi.
So that's the point here.
Zróbcie dobre drzewo i owoc będzie dobry.
Make a tree good, and then its fruit will be good.
Ale jeśli drzewo jest złe, no to owoc też będzie zły, gdyż po owocu rozpoznaje się drzewo.
But if the tree is bad, the fruit will be bad. The tree is known by its fruit.
Nie jesteśmy w stanie ocenić wewnętrznego życia danej osoby. Tylko Bóg zna serce. Człowiek patrzy na to, co na zewnątrz.
We cannot examine a person's inner life, his heart.
Bóg patrzy na serce.
God alone knows the heart.
Serce odnosi się do korzenia drzew.
Man looks on the outward appearance, but God looks at the heart.
My nic nie wiemy o korzeniu drzew.
We can't see.
Kiedy patrzymy na drzewo, widzimy to, co na zewnątrz, a nie korzenie, ale przyglądamy się owocowi.
The heart is the roots of a tree. We don't know anything about the roots of a tree when we see it because we don't see the roots.
I możemy osądzić, jakie to jest drzewo po jego owocu.
But we look at the fruit. And by the fruit, we can gauge what the tree is like.
A więc w pewnym sensie nie musimy zaglądać do ludzkich serc.
So in a sense, you don't have to look inside a person's heart.
Drzewo wydaje konkretne owoce.
The fruit that comes out of that is a tree.
Jezus mówi, że po tych owocach możemy poznać, jakie to jest drzewo.
He said, by their fruit, you shall know them. You shall know by its fruit. He warned us against false prophets in Matthew 7 by saying, look at the fruit of their life.
Wcześniej w 7 rozdziale Jezus ostrzegał nas przed fałszywymi prorokami. I Jezus powiedział, patrzcie na owoc ich życia.
So remember this, the main thing we should look for in one another is not gift, but fruit.
Pamiętajmy o tym, że główna rzecz, której w sobie szukamy, to nie dary, ale owoc.
By fruit, we know whether a person is godly.
Owoc mówi nam, czy dana osoba jest pobożna, czy też nie. Będziemy dalej to rozważali w kolejnym odcinku.
We'll continue this study in the next.